Pan generał Bogusław Pacek, dyrektor Muzeum Wojska Polskiego. Dobry wieczór, panie generale.
Dobry wieczór.
I analityk Dawid Kamizela, strefaobrony.pl. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Spójrzmy jeszcze, proszę państwa, na naszą sondę, która przez ponad pół godziny będzie funkcjonować na stronie polsatnews.pl. Czy USA powinny zwiększać obecność swoich wojsk w Polsce? Ponad 4200 głosów i prawie 83% na tak. Te proporcje, one się zwiększyły jeszcze w czasie dyskusji, kiedy państwo słuchali wymiany argumentów między politykami i za moment będę też pytać o to panów. Ale najpierw chciałabym, żebyśmy zdiagnozowali, w jakim my tak naprawdę momencie, panie generale, jesteśmy tych negocjacji, bo jedni mówią, że się już coś klaruje. Inni mówią, że to się nawet jeszcze dobrze nie rozpędziło. Już miało być za chwilę spotkanie w przyszłym tygodniu Putin-Trump. Teraz czytam na portalach, że raczej nie, że jeszcze będzie to przesunięte. Jaki to jest moment, jaka to jest faza pana zdaniem?
To jest bardzo ważna faza, przygotowanie do rozpoczęcia negocjacji. Biorąc pod uwagę specyfikę prezydenta Trumpa, można uznać, że to jest faza przygotowawcza jednak, a nie faza wstępna już prowadzenia negocjacji, chociaż z reguły to ministrowie spraw zagranicznych przygotowują zasadniczą treść przyszłych podpisów głównych osób państw.
A czy pana zdaniem do tej fazy przygotowawczej Donald Trump był przygotowany?
Wszystko wskazuje na to, że nie i wszystko wskazuje na to, że Stany Zjednoczone nie mają w tych ostatnich dniach i tygodniach jakiejś strategii. Sytuacja się zmienia. Raz bez Unii Europejskiej, co teraz pada, że z Unią Europejską. Było bez Ukrainy i teraz to zapewnia, że z Ukrainą. Generalnie nie tylko w tym, co się dzieje w tej chwili, a dzieje się dokładnie tak, jak mówi Ursula von der Leyen, jesteśmy w bardzo niebezpiecznym momencie świata na zakręcie bezpieczeństwa. Z tego chyba nie zdają sobie sprawy Amerykanie, patrząc na swój własny interes, bardzo krótkowzrocznie na Europę i nie zdają sobie sprawy z tego, że po tym, co jest dzisiaj i jutro, jest jeszcze pojutrze i następne dni i następne.
Bardzo, bardzo, powiem tak, wręcz nieprzyjemnie zabrzmiało to zdanie, tak zazgrzytało w uszach, że Amerykanie tak jakby nie myśleli o tym, co jest, jeśli największe mocarstwo, strażnik pokoju w świecie demokratycznym i nie tylko.
Brakuje w tym strategii. Dokładnie tak, ponieważ mówię to z całą odpowiedzialnością, ponieważ dzisiejsze negocjacje z Władimirem Putinem, z Moskwą, z Ławrowem zapewne mają jakiś cel i próbuję zrozumieć ten cel prezydenta Donalda Trumpa, chociaż mam problemy, żeby zrozumieć, ale powiedzmy, że jest to jakiś interes amerykański. Ale trzeba sobie zdawać sprawę z tego, z kim mamy do czynienia, w jakim środowisku działamy, co się dzieje w Europie i co się dzieje w świecie. W co gra Putin, w co grają Chiny, jaka jest rola Korei Północnej, Iranu i jeszcze wielu innych elementów istotnych.
No właśnie, jest więcej aktorów tej gry i
Jest więcej aktorów i to jest niebezpieczna gra, bo ja nie wierzę Putinowi I nikt rozsądny nie powinien wierzyć elitom moskiewskim. To się może skończyć dramatycznie nie tylko dla Ukrainy i nie tylko dla Europy, ale i dla Stanów Zjednoczonych pojutrze, bo jutro może jeszcze nie.
A no właśnie. Mamy do czynienia, pan mówi, musimy wiedzieć, z kim mamy do czynienia. Mamy do czynienia z bandytą, z państwem, które jest bandytą i na czele którego stoi bandyta. Przepraszam, tu nie ma co owijać w bawełnę, bo jesteśmy tutaj i wiemy, co on potrafi.
No Międzynarodowy Trybunał Karny tak orzekł.
No ale obłożony sankcjami przez prezydenta amerykańskiego. I tego bandytę Donald Trump traktuje jak partnera.
Tak, a z drugiej
Tak jakby można było ucywilizować Putina, Kreml, Ławrowa, Zacharową i całe to grono postaci, które tam funkcjonują.
strony ofiary traktuje, de facto nie traktuje, prawda? No bo ofiary tej agresji przecież w ogóle nie Arabii Saudyjskiej nie były brane pod uwagę.
Pomija, tak?
Więc jakby cała ta kwestia została wywrócona do góry nogami, bo kurczę, jeżeli my widzielibyśmy kogoś, kto jest napadnięty, to chyba bardziej się najpierw troszczymy o ofiarę, prawda? A nie o tą osobę, która napadła, chwalimy, chcemy z nim rozmawiać.
A nie chwalimy agresora, tak?
A dlaczego to zrobiłeś? Czy nie wiem, ja tylko jeszcze chciałbym dodać, bo tu mówimy o różnych wypowiedziach amerykańskiej administracji, ale de facto nawet w tym samym momencie różni przedstawiciele tej administracji, generał Kellogg, który również ma albo miał, tego już nie wiemy, miał odpowiednią czy ma odpowiednią rolę w kwestii pokoju na Ukrainie, mówi co innego de facto w kwestii godzin czy dni, co inni przedstawiciele czy tam Departamentu Stanu, czy sam prezydent USA, czy inni amerykańscy politycy. Ja chcę wierzyć, bo to chyba dla nas wszystkich lepiej by się skończyło, że to jest element pewnej gry, tych szachów 5D, prawda? Tylko że w wykonaniu USA.
O coś dużego, tak.
A czy może to być efektem tego, że wszystko, mówiąc brzydko, wisi na Donaldzie Trumpie, który jest zmienny i który zmienia właśnie zdanie, podejście, w związku z tym cała jego ekipa, przepraszam, powiem tak, rozjechana po świecie, też reaguje spontanicznie, adekwatnie do tego, co akurat do niej dotrze, jak ma zareagować i z tego wynika ten chaos, jakiego jesteśmy świadkiem?
Donald Trump jest zdecydowanie silną osobowością, jest silną przywódcą i jest silnym przywódcą bardzo silnego supermocarstwa. Natomiast to jest bardzo poważna polityka i jak dużo, jak wielka musi być stawka, jak ważny musi być cel, że przywódca tego państwa, przecież człowiek, który już był prezydentem i to przez całą kadencję, decyduje się wystrzelać ze wszystkich nabojów argumentów, które posiada, zanim rozpoczęły się negocjacje. Tak naprawdę jesteśmy w momencie, w którym Władimir Putin uzyskał wszystko, czego chciał, przynajmniej w ostatnich tygodniach.
I może teraz będzie słyszał, że nie uzyska tego jednak.
Ukraina bez NATO, Ukraina bez NATO, Ukraina bez siły, że tak powiem, militarnej w takim sensie, w jakim to przewidywaliśmy, bez gwarancji natowskich na dodatek i o ironio za chwilę także bez sankcji. No to o co jeszcze walczy Putin? A negocjacje dopiero mają się rozpocząć. Spodziewał się,
I przyjęta do G8.
to dołożył, tego Putin nie chciał, to dołożył Trump od siebie tak troszeczkę ponad oczekiwania.
No.
Gratis.
Jeszcze zaproponował udział w G7, czyli de facto w G8. To jest coś niebywałego, ponieważ mamy do czynienia jednak no, z kimś bardzo poważnym, przynajmniej jako reprezentant Stanów Zjednoczonych, prezydent jest postacią ogromnie istotną. W związku z powyższym ja tego nie mogę zrozumieć. Jak można się wystrzelać ze wszystkich argumentów, wiedząc, z kim się ma do czynienia?
Zastanawiam się, czy w związku z tym Kreml traktuje Donalda Trumpa poważnie.
Znaczy, jednak musi, abstrahując od tego, jaką ma opinię o tym prezydencie, bo tego nie wiemy, ale jeszcze bym się też odniósł do takiej kwestii, że pan generał mówi o naszej perspektywie tego, jak to jest ważne. Tylko czy tak naprawdę dla Amerykanów, po pierwsze, co udowodniły wybory prezydenckie, ale już w takim wypadku dla perspektywy samego prezydenta USA, czy dla USA to, o czym my w tej chwili całkiem słusznie uważamy za moment bardzo ważny, milowy, jest tak samo ważne, bo może się okazać, że to, w jaki sposób te negocjacje są prowadzone, jak chaotycznie, jakie argumenty Amerykanie używają i co proponują Rosji, oznacza, że de facto to jest dla Stanów Zjednoczonych sprawa trzecio-, czwartorzędna, więc w takim wypadku nie musimy przykładać do tego dużej wagi, bo to jest problem innych.
Mhm.
My wynegocjujemy, czy chcemy wynegocjować to, na czym nam zależało, choćby ta oferta dotycząca minerałów ziem rzadkich i tak dalej, i tak dalej, a resztę to sobie zrzucimy na czyjś inny.
No właśnie. Najważniejsze było, bo to wiemy od początku, ustalenie, że ta pomoc, jakiej Stany udzielały Ukrainie, nie była za darmo. Wartości wartościami, ale wypłacicie nam się w tych metalach ziem rzadkich.
No tak, pani redaktor, ale wszystko ma swoje granice. Powiedzmy sobie szczerze, na te prawie 70 miliardów dolarów, no ponad 3/4 albo przynajmniej 3/4 poszło do koncernów amerykańskich, które zwiększyły produkcję, przekazały uzbrojenie, to prawda, ale teraz ustawiają się dzięki temu kolejki, które mają 5 lat, żeby kupić HIMARSy, Patrioty i cokolwiek innego, więc też nie przesadzajmy.
No właśnie.
Oczywiście Ukraińcy i cały świat,
No ale to znaczy, że apetyt ten biznesowy Trumpa jest niezaspokojony, niezmierzony.
tak, Ukraińcy i cały świat jest wdzięczny Stanom Zjednoczonym za pomoc, ale nie przesadzajmy, ponieważ idziemy w demagogię. Unia Europejska jak podlicza na chłodno, no to więcej dała de facto niż Stany Zjednoczone.
Dała więcej.
Do mnie piszą znajomi ze Stanów Zjednoczonych już o bilionach dolarów, już nie o miliardach, a o bilionach, niezależnie od tego, czy to tylko pomyłka w angielskim nazewnictwie. W związku z powyższym to jest jakieś emocjonalne zacietrzewienie w tym wszystkim.
Tak, ale powiedzmy widzom, bo może nie wszyscy sobie z tego zdają sprawę, że podliczając całą pomoc udzieloną od początku, Europa nominalnie przekazała większą pomoc niż Stany Zjednoczone.
Dokładnie. Większą sumę niż Stany Zjednoczone.
Tak? Tu się nie mylimy.
Tak, to się zgadza, ale tu mam wrażenie, że właśnie to jest ta perspektywa. Czy jeżeli mówimy o tych kwotach, czy o sile przekazu.
Tu mamy zbieżność, czyli Stany Zjednoczone, a Europa, tak, która faktycznie, gdyby mówiła jednym głosem, niektórzy nazwą to mrzonką, inni inaczej, to faktycznie mogłaby mieć decydującą rolę, ale
Zgodzi się pan, że w tym jest ogromne ryzyko. Ryzyko dla Donalda Trumpa i dla Stanów Zjednoczonych. Pierwsze ryzyko to jest takie, że Putin, Władimir Putin wykiwa po prostu Donalda Trumpa i wcale nie jestem pewien, czy to wszystko tak pójdzie gładko jak Amerykanie.
A wykiwa go jak?
A wykiwa go w taki sposób, że weźmie wszystko, co już mu obiecano i za rok czy za dwa nie ma żadnych gwarancji, że nie rozpocznie, czy za trzy. Jeżeli Stany Zjednoczone chciałyby opierać przyszłość agresywną lub nieagresywną Rosji na podstawie oświadczenia Putina i wiary Donalda Trumpa, to to jest zdecydowanie za mało.
Dlatego to, rozumiem, musiałoby być obudowane jakimś warunkiem, który byłby hamulcem.
To musi być obudowane gwarancjami i konkretnymi czynami, działaniami.
I tam była mowa o tym przystąpieniu automatycznym Ukrainy do NATO, gdyby Rosjanie naruszyli warunki rozejmu, pokoju, tak? I wtedy nie mamy
Dokładnie tak.
co już wypadło?
żadnego, po prostu tak. No.
Czego już nie ma?
A drugie ryzyko, panie...
Jeszcze raz.
Czego już nie ma właściwie, bo to już zostało przez Amerykanów.
Mhm. A uważa pan, że to już nie ma, tak?
Skoro w tym momencie już to de facto zostało właściwie przez Amerykanów tak daleko idące ustępstwa, no to właściwie mamy
Przepraszam, ale jedno zdanie tylko, jest drugie ryzyko, niech to wybrzmi, o wiele bardziej poważne. To jest rekonstrukcja tego wszystko, co się nazywa architekturą bezpieczeństwa świata. Powstaje rysa na Sojuszu Północnoatlantyckim. Nie może być tak, że się oczekuje od państw europejskich, które pójdą gwarantować to bezpieczeństwo, a na wypadek zaatakowania któregoś z nich nie będą ci żołnierze natowscy jednak traktowani jak NATO, bo nie będzie funkcjonował artykuł 5 Traktatu Waszyngtońskiego. To się pojawia po raz pierwszy z taką siłą, a przecież w Afganistanie nie mieliśmy takich wątpliwości, idąc no, w imię jednak nie obrony z tej strefy euroatlantyckiej, tylko w zupełnie innym, ważnym celu i dobrze, że poszliśmy, ale jednak tam nie pozwoliliśmy sobie na taką rysę w Sojuszu Północnoatlantyckim.
Tak. No ale to my byliśmy wzywani. Jest depesza, przyglądam się, bo to jest kolejna depesza, ja ją cytowałam w poprzedniej części i zastanawia w niej brak nazwiska polskiego ministra o tym, że sekretarz stanu USA Marco Rubio rozmawiał z ministrami francuskim, brytyjskim, włoskim i niemieckim po tych rozmowach w Rijadzie i z Kają Kallas, szefową europejskiej dyplomacji, po swoich rozmowach z Ławrowem. Nie pada tutaj, przynajmniej w agencyjnych doniesieniach, nazwisko Radosława Sikorskiego.
ani żadne ukraińskie, co też jest niepokojące.
Mhm. No nie podoba się nam taki kształt tych rozmów.
Ten kształt, zaryzykuję, ale moim zdaniem nie ma żadnego sensu, jeżeli ma być trwały. Jeżeli mówimy o jakiejkolwiek trwałości, a nie o tym, że faktycznie za pół roku mamy wrócić do tematu, ja nie wiem, chciałbym powiedzieć mądrzejsi, ale chyba po 3 latach to my już nie możemy mówić, że za parę miesięcy będziemy mądrzejsi, To nie ma żadnego sensu, ponieważ jednak czy to Polska w kwestii logistyki, tego zabezpieczenia w jakiś sposób, nawet mówimy o misji rozjemczej i siłach zbrojnych różnych krajów europejskich, nawet zaryzykujmy taki scenariusz, to bez Polski na poziomie logistycznym to się właściwie nie ma prawa udać.
Mhm. Bez Polski na poziomie logistycznym, czyli jak pan rozumie to zaangażowanie, bo o tym też dyskutowaliśmy.
Po pierwsze, jeżeli mówimy o europejskich siłach zbrojnych na Ukrainie, to to oznacza też między innymi wzrost aktywności tych sił zbrojnych w Polsce. To jest oczywiste, no bo w jakiś sposób te siły zbrojne muszą się przemieścić, muszą być zaopatrywane.
Logistyka.
Logistyka, to wszystko, co się pod tym mieści. I tutaj nie ma wyboru. W takim wypadku, jeszcze jeżeli logistyka, to już ostatnie miesiące, mam nadzieję, że nas nauczył ochrona tej logistyki.
Mhm.
Bo dywersja, sabotaż nie musi być tylko na Ukrainie, może być w Polsce. Po drugie, to bardzo kwestia, która budzi bardzo duże emocje, ale zaangażowanie polskie na Ukrainie.
I teraz właśnie chwilę o tym, bo słyszymy bardzo twarde nie z dodatkiem dziś nie. Jak mamy o tym dzisiaj myśleć?
Że mamy kampanię wyborczą.
Aha.
To jest moja obawa, że dokładnie jest.
I szef BBN-u, który nie ma kampanii wyborczej, bo jest szefem BBN-u, mówi, będzie duża presja na to, byśmy się w to zaangażowali.
No to nie jest dobre właśnie.
Trzeba pamiętać, że jakikolwiek nasz udział, partycypacja w operacji potencjalnej na Ukrainie będzie też rozgrywana przez Rosję, mówi generał Łukowski. Będą wbijać między nas a Ukrainę nieporozumienie, no będą tam jakieś prowokacje, tak, na pewno. Ale mówi generał, że nie można tego wykluczyć.
Świetny generał, wspaniały człowiek, generał Łukowski, znam go osobiście i ma prawo tak powiedzieć. Natomiast trzeba pamiętać,
Pan by dzisiaj tak powiedział na jego miejscu?
nie, z dwóch powodów. I wcale nie wyborczych, bo nie zajmuję się wyborami ani polityką. Polska ma do wypełnienia dwie bardzo ważne kwestie. Pierwsza, to ktoś musi być bardzo istotnym, ważnym tym hubem logistycznym, bo mówimy nie o operacji dla 20 tysięcy żołnierzy, albo dla 5 tysięcy żołnierzy, tylko mówimy o operacji być może dla 100 tysięcy, dla 150 tysięcy, czyli o tak dużej operacji, jaka była operacja w Afganistanie, gdzie całe wielkie huby, nie jeden pracowały, a tutaj wszystko tak naprawdę przez Polskę. To jest raz. Wielkie zadanie. A druga rzecz to jest taka, my jesteśmy państwem frontowym. Powiedzmy sobie szczerze, i się nikt nie wie, jak zareaguje
Przyfrontowy. Może, bo...
Rosja i w którym momencie, gdzie i kogo zaatakuje, jeżeli rzeczywiście doszłoby do czegoś poważnego. I państwa frontowe, nie tylko Polska, przede wszystkim państwa bałtyckie i Polska powinny być w stanie trochę wyższej gotowości tu u siebie.
Czyli pan uważa, że te państwa powinny być wyłączone z obecności wojsk i pełnić rolę logistyczną, tak?
Nie wiem, czy w pełni, ale zdecydowanie mają do spełnienia inne zadania na wypadek dużej operacji na terenie Ukrainy.
Czy... No to jeszcze wrócę z tym cytatem z pana Czaputowicza, który tu został nazwany sfrustrowanym panem, że Polska, która ma taką wielką armię, powinna jak najbardziej pociągnąć innych ze sobą i że Polska, deklarując, że tam nie będzie brała udziału w tej misji, zrobiła w portki. Cytuję byłego szefa MSZ-u, że Polska zrobiła w portki, mając taką armię.
To ja znowu jednak przypomnę tę misję faktycznie w Iraku i Afganistanie. Czyli należy...
Ale jednak inne zupełnie.
Tak. Chodzi mi o jeden pewien wysiłek i koszt, który my ponieśliśmy. I my faktycznie, wydaje mi się, że powinniśmy bardzo poważnie podejść do tego, że ta misja będzie o wiele groźniejsza, nacechowana o wiele większym ryzykiem dla naszych żołnierzy, może kosztować. Pamiętajmy, że misje w Afganistanie i Iraku to były miliardy, które wydaliśmy. Ja nie mówię o tym, że taka kwota ma oznaczać, że my tego mamy nie zrobić, ale że musimy być tego świadomi, że my te wydatki, mniejszą szybkość modernizacji sił zbrojnych musimy położyć na szali.
A kto by płacił za tę misję?
Polska.
Polska.
Czyli kraje, które by jechały, płaciłyby za tę misję, tak?
Znaczy w takich sytuacjach to zależy, jeżeli to będzie operacja Unii Europejskiej czy NATO, płaci częściowo, płaci organizacja, czyli w przypadku Unii, ale częściowo i to nie jest duży wkład.
Czy...
Pamiętam z doświadczenia własnego dowodzenia w Unii Europejskiej. Natomiast jedno zdanie, nie można mówić, że ktoś ze strachu robi w portki, ponieważ jeden z grzechów, który często w historii popełnialiśmy, i to w historii najnowszej, to jest wyrywanie się trochę przed orkiestrę. Jesteśmy w Unii, jesteśmy w NATO, poczekajmy spokojnie, nie jesteśmy aż tak ważnym mocarstwem i tak silnym, żeby przed orkiestrą biegać, zanim ta orkiestra będzie w pełni gotowa.
Zrobimy przerwę krótką. Ja będę chciała o tej misji jeszcze porozmawiać, bo też czytałam o tym, jak ona miałaby wyglądać, że wcale nie przy samej linii frontu, że mieliby być jednak bliżej.
I dlaczego Europa jest za słaba, żeby sama tam pójść?
No właśnie. I dlaczego jeszcze raz? Dlaczego?
I dlaczego Europa sama jest za słaba, żeby zorganizować tak dużą misję?
A czy na przykład, dobrze, a czy na przykład żołnierze tureccy mogliby w niej wziąć udział?
Świetna sprawa. Każdy, no są to żołnierze NATO, nie ma problemu. W każdej chwili są tam.
Bo mówi się o roli Turcji w zawieraniu tego pokoju, rozejmu.
Ona może być bardzo duża, ta rola, ponieważ Turcja to jest druga armia NATO, bardzo duża, świetnie wyposażona, nie przesadzajmy z tą trzecią.
A my trzecia, tak, w tej chwili.
Według znanego mi rankingu jesteśmy, no powiedzmy, w pierwszej dwudziestce, a Ukraina o jedno oczko wyżej przed nami.
Liczebnie się zgadza.
Liczebnie się zgadza, przy czym jeszcze kwestia jakości tego żołnierza, rezerwistów.
Dlatego te deklaracje, które były jakiś czas temu, te kilka miesięcy temu, w kwestii liczebności trzeciej armii NATO, no przyznam, że dosyć zawsze starałbym się jednak właśnie uważać z tego typu deklaracjami, bo nieszczęście jest takie, że one mogą zostać poddane weryfikacji.
Czyli staniemy się ofiarą tego deklarowanego sukcesu, tak?
Jeżeli liczby grają rolę, to chińska armia jest pierwsza armia świata, a podobno jednak tak nie jest.
Tak.
I nie mówimy o tych żołnierzach, i nie mówimy o tej terakotowej armii wcale.
Bo jest najbardziej liczna. Bo jest najbardziej liczna. Nie mówimy o tej terakotowej.
Dobrze, nie, panowie. Dobrze, zróbmy tę chwilę oddechu. Wrócimy, żeby ten wątek skończyć i państwo cały czas głosują w naszej sondzie. Jeszcze raz mówię o tym, że wyświetla się w trakcie trwania programu kod QR, także on przekierowuje bezpośrednio do sondy. Jak państwo sobie sczytają przez ekran smartfona, to to się staje znacznie prostsze. Z pytaniem jeszcze tylko, proszę państwa, bo przez 6 minut będzie nasza sonda funkcjonować o to, czy pytamy, czy USA powinny zwiększać obecność swoich wojsk w Polsce. Dobrze. Jak sobie panowie w ogóle wyobrażają utrzymanie pokoju, gdyby taki miał być zawarty? Pan Dawid Kamizela najpierw.
Tutaj trudno na to pytanie odpowiedzieć, ponieważ my de facto nie wiemy, jakie są warunki. Ja podam jeden przykład.
Na razie takie, że Rosja ma co chce.
Tak, to w porządku. To sobie nie wyobrażam.
Najogólniej rzecz ujmując.
Natomiast ja podam jeden przykład. Obwód kurski, prawda? Mówimy o udziale sił zbrojnych państw europejskich. Już nie musimy tam wymieniać jakichś, w jakimś odległości od frontu.
Tak.
I teraz tak, elementem linii frontu są ukraińskie działania w obwodzie kurskim. Więc jak de facto w ogóle zastanawiać się nad udziałem sił zbrojnych krajów trzecich na terytorium rosyjskim? Czy to mamy zupełnie postawione na głowie? To dokładnie, to jest już tutaj mamy problem.
Czyli gdzie w ogóle mieliby być ci żołnierze w ramach misji?
A to jest dopiero pierwszy chyba z całej listy punktów. No przecież Rosja w życiu by nie pozwoliła na to, żeby niemieccy, francuscy czy polscy żołnierze pojawili się w Kursku. Tak? W obwodzie kurskim, przepraszam.
No są też pomysły te, które płyną z Półwyspu Koreańskiego, gdzie powstała,
Linia taka demarkacyjna.
tak, Komisja Nadzorcza Państw Neutralnych, ta 4-kilometrowa taka linia demarkacyjna. I tam, uwaga, byli przedstawiciele czterech państw. Korea Północna wybrała wtedy Czechosłowację i Polskę, a Korea Południowa Szwajcarię i Szwecję jako państwa niezaangażowane w ogóle w konflikt.
To jest trochę inna jednak sytuacja i powiedzmy sobie szczerze, tego typu misja to nie będzie żadna misja, tylko poważna operacja. Operacja, która, trzeba się z tym liczyć, może przerodzić się w poważny konflikt zbrojny. Mamy do czynienia z poważną wojną, gdzie leje się krew i po jednej stronie są potężne siły rosyjskie, po drugiej stronie ukraińskie, które też do końca nie wiem, jak się zachowają i na ile uda się Ukrainie opanować każdy batalion, każdą brygadę. Ukraina jest także bardzo złożona, przypomina 20 samozwańczych batalionów z 2014 roku, które poszły, skrzyknęły się i walczyły bez żadnej zależności z władzą ukraińską. W związku z powyższym, jak ja sobie to wyobrażam, jako żołnierz, który ma doświadczenie z organizacji dużej operacji Unii Europejskiej, ale tak sobie wyobrażam, że po pierwsze musi być wola obydwu państw. Wola Rosji i wola Ukrainy, żeby to w ogóle robić.
Ale Rosja przecież nie będzie chciała, żeby jakieś tam wojska inne się pchały blisko jej granic.
Rosja... Nie. Panie redaktor, Rosja, wczytujmy się w to, co mówi Rosja. Rosja chce, żeby taka Operacja się odbyła, ale pod jednym warunkiem, że to nie będzie nikt z NATO.
Chce, tak?
No to kto tam będzie z Europy, jeżeli Amerykanie nie idą, a nie jest z NATO? No to poszukajmy teraz tych państw, które wystawią 100 tysięcy żołnierzy nie z NATO. To jakieś fanaberie. Ale pomijam już ten warunek wstępny, to pani redaktor, trzeba sobie zdawać sprawę, że to jest 1000 kilometrów frontu dzisiaj i te 1000 kilometrów trzeba jakoś zabezpieczyć. I opowiadanie, że tam pójdzie kilka brygad, albo kilkanaście, albo nawet kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy, to są opowieści Zielonego Lasu. To jest bardzo poważna operacja, gdzie mają rację Ukraińcy, mówiąc o 100, może 150 tysiącach żołnierzy. Ja nie chcę przywiązywać się do liczb, ale dość łatwo policzyć, jakie siły muszą być na każdym kilometrze, powiedzmy z tych 1000 kilometrów, żeby to miało sens, żeby Rosjanie nie weszli jak w masło.
Tak, ale ja czytam, że oni by w ogóle nie byli na tej linii bezpośrednio, tylko stacjonowaliby gdzieś w Ukrainie na zasadzie takiego odstraszacza, że jakby co, to my tu jesteśmy i już się pakujemy i jedziemy.
Ale jakby co, to właśnie co?
No właśnie, odstraszacz musi odstraszać, a tu
Jakby co, to właśnie co? To walczymy, tak?
No jakby była wymiana ognia, tak?
A jak?
Rozumiem. Tylko teraz jaka wymiana ognia?
Ale jeżeli walczymy, pani redaktor, no niezależnie od tego, ale podjęcie walki oznacza gotowość państw, które są na zapleczu, do udziału w wojnie, powiedzmy sobie szczerze.
Jeden strzał czy...
To jest możliwe i taki gwarant byłby dobry i skuteczny, ale pod warunkiem, że wejdzie w to państwo nazywane pięknie Stany Zjednoczone Ameryki Północnej ze swoim potencjałem i z elementem odstraszania, nie do użycia odstraszania, jaką jest broń nuklearna. Odstraszania, bo Rosjanie mają broń nuklearną. W związku z powyższym nie opowiadajmy sobie takich rzeczy, które są z gruntu nieprawdziwe, że zbiorą się jakieś państwa, wyślą jakieś wojska i to będzie bezpieczne, skuteczne i na pewno będzie pokój.
I jak te wojska tam przyjadą, to Rosjanie się przestraszą i powiedzą, a nie, dobrze, to my przepraszamy.
Nie, to jest zbyt poważna sprawa, żeby tak twierdzić.
Tak to w ogóle...
jeszcze sobie przypomnijmy, że choćby misja w Afganistanie, misja, która była prowadzona na zupełnie innych ramach, Amerykanie jako jakby wiodący kraj. Nawet tam, kiedy była mowa o krajach i siłach zbrojnych różnych krajów, które były używane w różnych prowincjach, reguły użycia siły były w przypadku różnych sił zbrojnych różnych państw skrajnie inne. W Polsce stosunkowo dobre, czyli pozwalające żołnierzom na odpowiednią reakcję, na przykład w przypadku Niemiec zupełnie inne. Jeżeli tam w misji na tyle jakby zwartej, mającej tą kontrolę, były takie różnice, to teraz sobie wyobraźmy, jakie różnice w kwestii tego, jak ci żołnierze mają prawo się zachować, bo to będzie przecież decyzja suwerenna danego kraju, jakie będą na Ukrainie.
Panowie. Pytań jest bardzo wiele, ale ja też dziękuję za ten głos ekspercki, bo on pokazuje często w odróżnieniu od tego, co tutaj rysują politycy, że sprawa jest naprawdę znacznie bardziej skomplikowana, niż by się wydawało.
Poważna.
Zerknijmy na naszą sondę, bo ona się zamyka w tym momencie. Prawie 5000 głosów i 82,5% tak chce zwiększenia tej liczebności wojsk amerykańskich w Polsce.
Mądre głosy.
Pytanie, czy będą tego chcieli Amerykanie. Czekamy na kolejne szczegóły. Jeszcze jedna rzecz. Ja podziękuję Państwu, panom, najpierw pan generał Bogusław Pacek i Dawid Kamizela jako eksperci w tej części.